Poczułam od niego ogromne wsparcie.
Taki wspierający wujek.
Tak, no, dokładnie tak się poczułam. No tylko patrzyliśmy na ten licznik subskrypcji i tych wyświetleń i po prostu nie dowierzaliśmy, że to, że to się w ogóle dzieje. To, to na tym samym to
Jakie to jest
Jakie
polega.
piękne porównanie.
porównanie! Jakie to...
No. Dzisiaj z nami w studiu Magda Bereda, chyba prosto z Sopotu.
Tak, prosto z Sopotu.
<laughs> Powiedz mi na rozgrzewkę, jak było na Hit Polsat Festival?
Cudownie, naprawdę. Przyznaję się, że na próbach stresowałam się i miałam w głowie taki chaos, zero po prostu fokusu na, na ten występ. A kiedy weszłam już taka gotowa i kiedy już ludzie zasiedli w tej operze leśnej, to poczułam jakąś magię i widząc tych ludzi, którzy totalnie chcą się bawić, po prostu ten stres odszedł i, i czerpałam każdą sekundę szczęścia na tej scenie.
A masz jakiś taki rytuał przed wejściem na scenę?
Tak, zazwyczaj już proszę, żeby zostać tak sama przed samym wejściem na scenie, na scenę i, yy, i tak spróbuję się, spróbuję się skupić, trochę wyciszyć. Yy, mam już założone słuchawki, gdzie słyszę właśnie muzykę, więc tak yy, na spokojnie próbuję sfokusować się na tym jednym zadaniu.
Mhm.
<laughs>
Jesteś już w sumie na scenie od kilku lat. Jesteś polską młodą artystką, kompozytorką, autorką tekstów. Powiedz mi, czy w twojej dotychczasowej karierze był już taki moment, który jakoś tak szczególnie pamiętasz?
Hmm, myślę, że to mógł być występ u Kuby Wojewódzkiego. On dodał mi tak bardzo dużo wsparcia i, i takiej motywacji i powiedział, że mimo tego, że jestem właśnie raczej takim spokojnym typem człowieka, to, to ten spokój właśnie ludzie bardzo szanują i jest im potrzebny i żebym zawsze została taką osobą, jaką jestem, więc bardzo dużo mi to dało takiego kopa, żeby po prostu zawsze być sobą, bo to chyba najlepsza wersja nas.
Mhm. A stresowałaś się przed takim wystąpieniem Kuby Wojewódzkiego? Bo to jest chyba zawsze
No.
No to, to, to jest takie stresujące, nie?
takie, no nigdy nie wiadomo, co tam się wydarzy.
Oczywiście, że tak, ale no mam wrażenie, że po prostu on chciał chyba podać dłoń i, i dodać właśnie takiego, takiej motywacji do, do tego, co, co już w moim życiu się dzieje.
Mhm.
Więc poczułam od niego ogromne wsparcie.
Taki wspierający wujek.
Tak, no, dokładnie tak się poczułam. <laughs>
A powiedz mi moment, y, kiedy Despacito w twojej wersji polskiej poszło w taki viral, można powiedzieć, to co wtedy poczułaś? No bo to był taki jeden z takich też przełomowych momentów.
Ojeju. Tak, ja wtedy z moimi rodzicami i z bratem siedzieliśmy w kuchni przy naszym stole, gdzie zawsze jemy śniadania. I no tylko patrzyliśmy na ten licznik subskrypcji i tych wyświetleń i po prostu nie dowierzaliśmy, że to, że to się w ogóle dzieje. To, to było jak w jakimś filmie. Coś niemożliwego. I, i no pamiętam, że uśmiech nie schodził mi z twarzy. Totalnie.
A jak wpadłaś na, na ten pomysł, żeby właśnie z tych komentarzy wszystkich ułożyć cały tekst?
Gdzieś tam z bliskimi sobie tak nuciliśmy tę piosenkę, no bo była mocnym wtedy hitem w Polsce i w ogóle na całym świecie. I, i nagle gdzieś tam przewijały się jakieś komentarze niemiłe w moją stronę do tego, co robiłam akurat wtedy w internecie.
I, i nagle ktoś z nas zaśpiewał Siedź tu cicho. Więc jak usłyszałam to, to stwierdziłam, że może by dopisać całą resztę tekstu. I, i potem puszczałam moim rodzicom ten, ten tekst, tę piosenkę, jak zaśpiewałam. I oni mówili, nie Magda, może lepiej tego nie puszczaj. <laughs> Bo nie wiadomo, tak, nie wiadomo jakby ktoś to odebrał.
Oj, to byłby błąd.
No ale ja się odważyłam i mówię, postawię na swoim i po prostu wrzucę. No bo sprawiło mi to mega dużo przyjemności, kiedy to otworzyłam. I okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i ludziom bardzo się spodobało. I zostali ze mną do teraz.
No właśnie, a propos twoich zasięgów, jak ty je teraz traktujesz? Jako taką wielką odpowiedzialność, czy, razy, czy raczej podchodzisz do tego tak na luzie?
Raczej nie, nie mam takiej presji, że, że to jest ogromna odpowiedzialność. Owszem jest, ale no wydaje mi się, że to jaka jestem, nie zmieni totalnie nic tego. I, i zawsze to, co będę robiła, będzie mm, takim... Mm, wydaje mi się, że po prostu to, to jaka jestem, to, to nie jest w stanie nic zmienić i yy, kurczę, nie wiem, czuję odpowiedzialność, ale mam wrażenie, że że chyba nie robię nic złego i gdzieś tam w głębi czuję, że jestem dobrym człowiekiem i nie chcę nikomu robić krzywdy, tylko po prostu spełniać marzenia.
Mhm.
I ci ludzie totalnie mnie w tym wspierają i ta wdzięczność jest przeogromna.
No zdecydowanie to jest takie spełnienie marzeń, no, dla wielu, myślę. A powiedz mi, bo dostałaś już wiele nagród i która jest dla ciebie taka najważniejsza? Czy masz jakąś taką, czy, czy, dla, czy każdą traktujesz tak samo?
Chyba każdą traktuję tak samo, ale muszę przyznać, że dla mnie y, nawet nie ma nagrodą fizyczną, ale po prostu taką nagrodą dla mnie samej jest na przykład właśnie ten występ w Sopocie, bo y, no lata tak naprawdę pracy i ogromna cierpliwość i czasami dostawanie po tyłku y, jest, <laughs> jest przerażające i, i czasami po prostu ciężko wstać z łóżka, ale zawsze są bliscy, którzy mnie w tym mocno wspierają i wydaje mi się, że po prostu to ten taki jeden moment w życiu, czyli na przykład tak jak teraz ten występ w Sopocie, potrafi dać mi, zdać mi, zdaję sobie wtedy sprawę, że to tak naprawdę jest, że to wszystko było po coś, że, że tak miało być i że, i że musiały stać się te rzeczy, żeby teraz być szczęśliwą.
Mhm. To wolisz być w studiu i tworzyć, czy wolisz występować na scenie?
A no nie da się tak wybrać, <laughs> bo i to, i to jest potrzebne.
Mhm.
Na przykład teraz wydaje mi się, że czekam bardzo na koncerty. Jest też teraz taka no, pora letnia, gdzie jest przepięknie na zewnątrz i, i po prostu no, móc zobaczyć tych ludzi na żywo i mieć takie prawdziwe emocje, nie tylko przez internet czy telewizję, to jest zupełnie co innego niż, niż właśnie tylko telefon czy komputer i ekrany.
Mhm.
Teraz się jeszcze wcielisz w rolę vocal coacha na obozie Voice Star. Czy czujesz, że to jest takie wyzwanie dla ciebie? Jak, jak to traktujesz?
Wydaje mi się, że to nie do końca traktuję jako wyzwanie, tylko właśnie chcę dać wsparcie tym ludziom, bo wydaje mi się, że przyjadą tam młodzi ludzie, którzy po prostu mają ogromne marzenia. I w mojej głowie moim celem jest to, żeby dać tym ludziom, ludziom właśnie taką motywację i taką wiarę też w nich, że, że jeśli będą wierzyć i, i będą dalej robić, działać, to po prostu te marzenia się spełnią. No bo jak wiadomo, one same się nie spełniają, tylko trzeba dać z siebie naprawdę bardzo dużo i czasami wyczekać kilka lat, żeby, żeby to wszystko, co jest w naszej głowie, te plany mogły się spełnić.
Mhm.
Więc od vocal, vocal coach będzie tam na miejscu, który się na tym zna i, i do, dobrze poprowadzi każdego. A ja chciałabym dać po prostu tym młodym ludziom takie wsparcie i mam nadzieję, że dla nich będę właśnie takim trochę autorytetem i pokażę, że zaczynałam dokładnie z tego samego miejsca, co oni i teraz mogę być tu, gdzie jestem i że oni też mogą spełnić te swoje marzenia.
A jak będzie wyglądał taki obóz? Możesz coś zdradzić?
Na pewno będzie mój koncert, taki, taki mini akustyczny, bardzo taki, będzie miał super atmosferę na pewno, bez, bez takich barier, no bo to będzie tylko i wyłącznie właśnie dla uczestników tego obozu. I będą na pewno będą rozmowy, będę mogła każdego tam wyściskać, no bo gdzieś tam pewnie y, oni śledzą w internecie to, co robię i, i pewnie będziemy mogli się tak już po prostu poznać.
Mhm.
Będę mogła y, zobaczyć, jakimi są ludźmi i może właśnie dać jakieś wskazówki, może ktoś będzie potrzebował zwykłego przytulenia, czy po prostu jakiegoś takiego wsparcia, to, to ja po prostu jestem.
Szykujesz jakieś niespodzianki jeszcze w związku z tym?
Y, w związku z obozem?
Mhm, tak.
No myślę, że, że gdzieś tam się przejdę po tych pokojach i sprawdzę, jak tam porządki.
<laughs>
Czy są grzeczni?
<laughs> Tak.
<laughs>
Zielona noc. Dawniej, dawniej to było.
Tak, no nie, no na pewno będzie super, nie mogę się doczekać, żeby spędzić w ogóle no wakacje z ludźmi, którzy, którzy mnie wspierają, więc no cudowne, cudowne przeżycie.
Mhm. Teraz ty będziesz mogła wesprzeć ich. A propos niespodzianek, to niespodzianka będzie u nas w social mediach, a propos Voicestar Music Campu, także no,
Tak, zapraszamy.
<laughs> Tak.
wpadajcie na naszego Instagrama.
<laughs> Wpadajcie. A masz jakieś protipy dla młodych artystów?
Myślę, że cierpliwość to jest chyba podstawa i może nie nadawanie sobie takiej presji, że, że coś musi być już, bo czasami jak odpuścimy i po prostu skupimy się na pracy i na tym, żeby być coraz lepszym, to to przychodzi samo. W takim najbardziej niespodziewanym momencie. Więc i to chyba wtedy cieszy najbardziej. Więc taka cierpliwość i, i praca, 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 czasami żmudna, ale, ale jeśli pracujemy, to, to myślę, że te efekty zawsze będą. No to jest trochę jak wiecie, zapisujecie sobie na kartce, co mamy kupić w sklepie i czasami tego nie ma, bo jeszcze nie była dostawa. Nie było dostawy, a, a potem się okazuje, że już jest dostawa i można to kupić, więc <laughs> to na tym samym to
Jakie to jest
Jakie
polega.
piękne porównanie.
porównanie! Jakie to...
<laughs> No, wspaniałe.
<laughs> Mocno.
Dziękujemy bardzo za dzisiejsze twoje odwiedziny i życzymy wszystkim uczestnikom obozu miłej zabawy.
Tak, Voice Star Music Camp już za niedługo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
<laughs>
Hity na maksa. R M F MAXX. Hity na maksa.